Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dawid, dobrze was tu karmią, no bo już po kolacji.
Po kolacji tak, teraz już mogę ze spokojem <laughs> rozmawiać.
Ok.
Nie, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze nas karmią.
Tak sprawdzam, czy wszyscy mają na pewno równe szanse przed finałem.
A kogo nie karmią?
A, bo wiesz, Halvor ciągle jakieś bułki podjada na skoczni.
A może nie ma nie wykupili se śniadań czy czegoś tam, nie wiem. Ale nie, tutaj my mamy, że tak powiem, komfortowe warunki, dają jeść tyle, ile trzeba, także jest okej.
Komfortowa jakoś wybitnie nie była ta przerwa między Innsbruckiem a Bischofshofen, bo wiem, o której wyjeżdżaliście z hotelu, bo sam wam drogę torowałem.
No tak, ale mimo wszystko myślę, że ta droga przebiegła sprawnie. Zdecydowaliśmy, że lepszym rozwiązaniem będzie zrobić tą pracę taką fizjoterapeutyczną tam na miejscu, zjeść kolację, na spokojnie się popakować, pojechać. Tutaj też nie byliśmy jakoś bardzo późno, więc wszystko w takich rozsądnych granicach, a bez jakiegoś dużego pośpiechu. Więc myślę, że było wszystko spoko. Dzisiaj też ten dzień na skoczni zaczynał się troszeczkę później, więc można było normalnie się wyspać, zjeść śniadanie, rozruszać i dopiero później już w pełni gotowym ruszać na skocznię.
Dzisiaj badałeś, gdzie są te techniczne granice na skoczni?
Znaczy, czy badałem, może nie tyle badałem, ale też staraliśmy się dopracować po prostu pewne detale, bo tak jak w Innsbrucku w moich skokach no było lepiej, było troszkę gorzej, nie było to takie stabilne, o, tak bym to nazwał, więc szukaliśmy tutaj tych detali, ale ze skoku na skok wyglądało to coraz lepiej, więc myślę, że to wszystko jest na dobrej drodze po prostu.
Było nerwowo przy lądowaniu, czy to było kontrolowane i tak, takie?
Znaczy było niestabilnie na pewno i to lądowanie też nie wyglądało spektakularnie. Także tutaj bardziej może była taka złość, że tego się nie udało tak fajnie wylądować, no bo odległość była już całkiem, całkiem przyjemna. No ale tak jak No niestety popełniłem taki błąd, że to też się trochę wiąże z tym, nad czym żeśmy pracowali i to podejście do lądowania po prostu nie było odpowiednie, było trochę więcej prędkości, z większej wysokości lądowałem, do tego delikatnie zachwiane, więc no, straciłem tą równowagę i musiałem się po prostu no, reagować na to, żeby się nie wywrócić i tyle.
A tam niektórzy docenili wartości artystyczne 18,5, 18, tam niektórzy jegomoście nacisnęli. Po co się starać, jak można i tak dostać 18?
Ale to oni nie naciskają, to ja cię muszę poprawić, bo to widzisz, a ja jestem po kursach, to wiesz, to ja tam wiem co nieco, co nieco.
A przepraszam, ja się nie znam.
Nie, tutaj jak w ramach sprostowania w skokach nie ma tak, że sędzia naciska o taką mu dam notę, bo tak mi się wydaje, tylko tutaj za każdy element skoku, czyli lot, lądowanie, odjazd, są odejmowane punkty. Więc sędzia nie naciska, jaką daje notę, tylko ile za dany element odejmuje. No i w tym wypadku, nie wiem, pół za lot, punkt za lądowanie, punkt za odjazd, no to mamy 17,5. Tak strzelam przykładowo, ale tak to mniej więcej wygląda. No też trzeba wziąć pod uwagę to, że jak ten skok wygląda z kamer telewizyjnych i jak wygląda na żywo z dołu skoczni, to też jest co innego niż to, co widzą sędziowie z góry z wieży. Oni to trochę widzą jednak pod skosem, więc czasami się zdarzają takie sytuacje, że przy tym lądowaniu, mimo że ono jest zachwiane i patrząc od przodu się człowiek łapie za głowę, jak on to tam tańczy jak baletnica, no to z wieży gdzieś ciałem i ułożeniem się to maskuje i tego aż tak bardzo nie widać. No i druga sprawa, że sędziowie też to oglądają na szybko, nie mają powtórek, więc nie widać wszystkich błędów tak ładnie jak w powtórkach telewizyjnych na slow motion.
Dawid, pięknie mi to opowiadasz, ale dla dobra dyskusji ja się nie zgodzę, że takie lądowanie to na 18,5 to nie <laughs> widać tam z wieży.
A byłeś na wieży?
A pójdę jutro się tak dla sportu przejdę.
Pójdź, zobacz, może jakiś słup zasłania albo coś innego.
Czyli ogólnie do przebudowania ten system, skoro słup może zasłaniać.
No jest to, że rzadko się zdarzają takie sytuacje, ale czasami się zdarzają. No, tak jak mówię, no, tutaj jakoś sędziowie pobłażliwym okiem popatrzyli na to lądowanie. Trzeba by było ich dopytać, jak to wyglądało właśnie tam z wieży. Może rzeczywiście jakoś żem się pozasłaniał po prostu innymi częściami ciała i nie było tego widać, że tak na tą jedną nogę przysiadłem, a było widać, że one są rozjechane, więc tych punktów odjęli mniej. No to już są kwestie techniczne i wiesz co, no ja też nie będę się w to tak zagłębiał. Ja mogę ci poprawić na przykład to, w jaki sposób sędziowie sędziują, bo tyle się znam, ale też nie uważam, żeby to był jakiś wielki problem. No, czasami się takie sytuacje zdarzają i nie tylko nam.
Piękna była ta dyskusja o skokach narciarskich. Będziesz znakomitym ekspertem, ale na razie raduj nas jeszcze skokami. Powodzenia jutro.
<laughs> Dzięki.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.